Pod opieką mamy około siedemdziesięciu psów, bo po domach tymczasowych, gdzie się dało, upchało, i dziewięćdziesiąt kotów w tym momencie.
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
Gdzie się da, tam się żebrze, gdzie się da, tam się wciska. Puszeczki nasze dużo nam pomagają, bo praktycznie jeżeli ktoś ma ochotę, może poprosić o puszkę. Naszą stoi i co jakiś czas rozliczamy ze zbiórek, z darowizn. Mamy podpisaną jedną umowę z gminą, która nas tutaj, że tak powiem, wybrała do odławiania na ich terenie i to częściowo pomaga nam opłacić pracowników.
Zapraszamy wszystkich kibiców na zbiórkę na rzecz schroniska Amicus na derbowym pojedynku z Zagłębiem Lubin, który odbędzie się jedenastego grudnia w naszej hali. Liczy się każda złotówka, także bądźcie wszyscy szczodrzy. Nie chodzi też tylko o same pieniądze, przydadzą się koce, zabawki, jedzenie, karmy dla psów, kotów, także nawet najmniejsza pomoc będzie bardzo mile widziana i, i na pewno bardzo pomoże tym, tym biednym psiakom.
E, Korzystając z okazji, bardzo mocno zachęcamy Was też do adopcji e, takich e, zwierzątek. E, Sami mamy czworonoga, mamy go już cztery lata i jest po prostu cudowny. Nikt Was tak nie pokocha jak taki psiak czy kotek ze schroniska. E, Tylko pamiętajcie, wiemy, że zbliżamy się święta. E, Zwierzę to nie jest zabawka, nie powinno lądować pod choinką, także adopcja niech będzie przemyślana e, i z głową.